Siemaneczko, mamy taki temat tutaj. E, pojawił się klient, który chciał, chce sobie zrobić e, ringi kotony w lampach poliftowych. No i tu mamy od niego e, te wszystkie graty. Zaraz Wam pokażę, co on tutaj mi przywiózł. Troszkę tego jest. Tu może zaczniemy od tego. Tu jest folia P P F na lampę, to wiadomo. Tu mamy jakieś części z wewnątrz lampy, te chromiki. Tu są ringi kotony. Tutaj są odbłyśniki. Jeden, drugi, po regeneracji no, nóweczki. I tu mamy teraz tak. Jest jedna lampa. Ta lampa jest cała. No i tutaj jest standardowo do wymiany klosz, nowe ringi, nowe odbłyśniki i pomalowanie tych chromów na czarny mat. Dodatkowo trzeba wyciąć brewkę ze starego klosza i wkleić w nowy. Zobaczymy sobie, co jest innego w lampach przed lift a po lift. Zobaczymy sobie, czym się różni klosz i czym się różni sama lampa. Tutaj mamy kolejną lampę, a właściwie to, co z niej zostało po kontakcie z drzewem. Jest rozwalona, musimy ją całą rozmontować, będzie wymieniany nowy klosz i nowy typ lampy, bo jest też cały spękany. Także połowa lampy idzie na śmietnik. Trzeba to uratować. E, tu mamy jeszcze jakiś inny element z, z, z kolejnej lampy, e, też do sklejenia, do sklejenia i ma iść do tej lampy, która jest połamana. Także troszkę jest do roboty. Tu mamy jeszcze jakiś e, jeden klosz. Też chyba z, z kolejnej lampy. Tak, z trzeciej lampy. E, Tu musimy wyjąć ten plastik, który jest schowany. Dojdzie nam jeszcze tylna część obudowy tej lampy, bo tego jeszcze nie mam. Tu mam jeszcze jakiś spray, lakier czarny, połysk chyba. To pewnie pójdzie do, na, na kierunek. I tutaj mamy dwa klosze do wersji poliftowej, bez brewki, którą trzeba wkleić. Mam stare klosze od wersji przedlift. To sobie porównamy przedlift z poliftem, zobaczymy, czy pasują. Czy tu jest tylko taka różnica, że nie ma tego plastiku od kierunka, tutaj z wewnętrznej strony. No i tyle. No zobaczymy, czym to się różni i jak to nam wyjdzie ta cała regeneracja, bo lamp poliftowych jeszcze nie robiłem. Zobaczymy, czy czymś, czy coś nam sprawi problem, czy będzie tak samo jak w przedlifcie. No więc zaczynam od rozklejenia lampy i zobaczymy, co dalej.
Dobra, pierwszą różnicą względem mojej lampy przedliftowej jest to, że tu jest tylko jedna puszka, ten moduł od zasilania, nie ma od modułu skrętu, bo to jest lampa nieskrętna. Kolejną różnicą jest jedna wtyczka główna. Tutaj nie ma tej takiej dodatkowej mniejszej od, od skrętu lampy. W polifcie jest to zrobione tak, że jest to wszystko w jednej tutaj w tej większej wtyczce. I tutaj zmiany z zewnątrz się na tym kończą. Ewentualnie tu mamy e, dwa takie wieczka. Tu jest chyba, tutaj jest w polifcie, w przedlifcie, a tutaj w polifcie nie ma takiej dziurki w tym kloszu. Jestem ciekaw, czy w tych nowych kloszach to jest, ale chyba mi się wydaje, że nie za bardzo. No, w tych kloszach tego nie ma, tych kupionych przez, przez klienta. No, zobaczymy, czy będą pasować. Dlaczego tu w ogóle daje nam dostęp ta dziurka? Tak naprawdę to do niczego, bo nic tutaj palcem za bardzo nie zrobimy, jedynie sobie zobaczymy tą żaróweczkę, która tu jest włożona. Taki jakiś ledzik. Coś takiego jest włożone. No ale nic. No i to w sumie na razie tyle z różnic. Ja to dalej sobie rozbieram. Zaraz to idzie w piecyk i to rozklejam. Tu widzę, ta lampa już była kiedyś klejona, bo jest zrobiona na miękkim kleju. To się klei, także ta lampa mi pójdzie łatwo. Brewkę już też wiem, wiem jak sobie wyciąć ładnie, także to pójdzie w miarę spoko. Jak ją rozkleję, to Wam dalej pokażę, czy coś jest ciekawego w środku, czy jest tak samo jak w przedlifcie. Aktualizując sytuację, mamy już klosz rozklejony. I powiem Wam teraz tak, różnice w tych kloszach. Na pewno jest brewka inna. Tu mamy wersję przedliftową. Ten plastik sam w środku jest troszkę inny, a to jest ta wersja poliftowa. Tu jest tak bardziej podłużnie całe, a tutaj jest jakieś takie, tu jest cały element, tu jest taka wnęka, tu jest takie ścięcie i tu jest taki bardziej wtopiony ten element, a tu jest taki, takie dwie idą, takie dwa kły jakby. Także brewka jest inna i sam kierunek, jak, jak widać, cały ten plastik w środku. Tu jest takie coś. Teraz ten nowy plastik z tego, nowy plastik, ten, i teraz ten plastik z poliftu wygląda tak po odczepieniu od klosza. On jest montowany, tutaj są dwa zgrzewy od góry, czy tam jakieś takie albo na klej, albo jakieś minimalne zgrzewy. I chyba jeszcze tutaj na tym srebrnym elemencie widać klej? Nie widać za bardzo. Na tym srebrnym elemencie jest klej, który jest, o, Tutaj i, o, to, i, i to jest klejone do e, klosza. Już Wam pokazuję dokładnie na tym kloszu. Tu jest to przyklejone w tym miejscu. E, I tu musimy jeszcze rozciąć taki mały zgrzewik w tym miejscu. I wtedy nam całe, e, cały ten kierunek wychodzi. Z tego co tu widzę, e, porównując sobie do przedlifta, to klosze są identyczne. Oprócz tutaj, że w oryginale jest tutaj wycięcie, tu jest też nawet taki odlew niewycięty. Widać, to jest w jakiejś może innej wersji lampy, a to jest chyba klosz poliftowy. Tak się wydaje. Chyba że ktoś to już kiedyś robił, ale raczej nie, bo to są zgrzewy na tym kierunku oryginalne z tego co widzę. I myślę, że da się przełożyć sam kierunek do klosza przedliftowego, nawet pewnie bez problemu, bo tu sobie przykleimy do plastiku. Tutaj ten plastikowy element, co ma dwa zgrzewy, ten górny, sobie też tu możemy podkleić, nawet tam jakimś klejem kolorowym typu czarny czy jakiś, bo to jest pod brewką schowane. Tutaj nie patrzcie, że to jest tak napaćkane, bo to są tylko takie testy brewki. I to będzie trzymać już w tych punktach. Nawet jak sobie tutaj gdzieś jeszcze podkleimy też, to też będzie wszystko schowane. Także da się zaadaptować kierunek z przedlifta, z polifta do przedlifta. Tylko nie wiem, jak to będzie wyglądało z, z tą lampą, bo tutaj mamy inne troszkę te osłony odbłyśników. Trzeba by to przymierzyć do tej części lampy, a ja nie mam akurat tej wersji przed liftem roz, rozklejonej, więc nie zobaczę, ale będę mieć jeden taki na przyszłość, to sobie kiedyś zobaczę. Brewkę już też jedną sobie wyciąłem z tej starej poliftowej lampy, także mam już wszystko przygotowane do montażu w nowy klosz, także tam sobie muszę wkleić brewkę. I teraz muszę się zająć całą tą lampą, żeby sobie to przerobić, wymienić odbłyśnik, ringi, pomalować te elementy na czarny mat, no i to po prostu poskładać, polutować kabelki i zobaczymy, co to wyjdzie. No i na koniec jeszcze posklejać, tak żeby to było szczelne i w miarę spoko wyglądało. Także ja się zabieram dalej i Wam coś tam pokażę, jak znajdę coś ciekawego. Mamy odbłyśnik z soczewką wyciągnięty. Tu jest troszkę inna niż u mnie była w przedlifcie. Tutaj te takie kropeczki musimy to porozcinać, żeby oddzielić soczewkę od odbłyśnika. Oczywiście za chwilę sobie założę rękawiczki, żeby nowy odbłyśnik z tą soczewką skleić. Jak ktoś tam pisał w komentarzach, żeby to było bezpalcowo na odbłyśniku, w razie jakiegoś, nieprzypad-, w razie jakiegoś przypadkowego do-, dotknięcia, więc tak też zrobimy.
Dobra, soczewka zdjęta. Tu jednak trzeba te łebki ściąć i lekko porozwiercać, bo to tak trzyma. No i teraz trzeba tą przesłonę tak samo zrobić. Tu mamy cztery zgrzewy z takim trochę cięższym dostępem, ale jakoś też to się uda, myślę, że zdjąć. Później trzeba coś wymyśleć, żeby ta przesłona się trzymała, bo o ile soczewka tu się załapie na tych bocznych śrubkach, to ta przesłona będzie już się tu jedynie opierała na, na tych cypkach takich. I trzeba coś zrobić, żeby ona nie wpadała w drgania, ale to myślę, że coś się tutaj wymyśli. Także dobra, ja to teraz rozwiercam i patrzymy dalej. Mamy już soczewkę założoną. Zmontowałem to tak, że tam, gdzie ten mniejszy element od przesłony był, dałem w kilka miejsc silikon wysokotemperaturowy i, i tą blaszkę docisnąłem z tymi blaszkami od soczewki. Też troszkę dałem silikonu i to powinno być tak zapobiegawcze przeciw drganiom. No i tak to wygląda. Także teraz to sobie schnie i ja lampę da- dalej składam. Ok, co mamy już zrobione? Tu już mamy plastyczki pomalowane na czarno. Tu osłonka kseno, soczewki jest czarny mat. Tutaj się klei jeszcze, kierunek jest w czarnym połysku. Tu już też się ringi powoli tworzą, jest mniejszy ring i ma czarną obwódkę, czarny mat. I tutaj jest kolejny ring, też się jeszcze klei, jest też w czarnym macie. Pokażę Wam rozmiary ringów. To jest ten mniejszy, dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, a te większe mają sto piętnaście milimetrów. Tam gdzie powinno być, to niech sobie leży. I odważnik. E, dobra, także teraz się biorę za lutowanie e, tych mm, przetwornic, żeby to już było tutaj coś e, też poskładane elektrycznie. No i powoli to będę składać. E, co tu jeszcze ciekawego jest? E, wiązka, która idzie do tej żarówki ledowej, która idzie na ringi, daje światło. Ma dwa kabelki, dwa czarne oczywiście, no i nie wiem, który, znaczy nie widziałem, który jest plus, ale poleciałem sobie po wiązce tutaj do, do, do tej kostki i jeden z nich jest plusem, który tutaj wchodzi górne lewe gniazdo, a drugi łączy gdzieś, gdzieś tutaj się z tym brązowym. Także wszystko już jest jasne. No plus to wiadomo, plus od kierunku to wiadomo, niebieski, I tyle. Tak to sobie tutaj poskładam. I jeszcze na koniec nam zostanie wklejenie brewki. Brewka będzie w czarnym połysku. I później dopiero najpierw zobaczymy sobie szczelność samej brewki, a później dopiero się zabiorę za, za sklejenie lampy i wtedy będzie już efekt końcowy lampy. Też nie mam tej lampy jak podłączyć, bo tu są inne wtyczki. Tak mi się wydaje, bo znaczy się są, ale czy pasują, czy pasują wtyczki od przedlifta? Chyba nie do końca, więc klient dopiero mi, mam, na, mam taką nadzieję, że mi podeśle jakiś filmik bądź zdjęcia, jak te lampy już na samochodzie będą wyglądały. I wtedy sobie ocenimy, czy jest spoko, czy jest lipa. <laughs> Mam nadzieję, że jest spoko, <laughs> że będzie spoko. Także lampy będą prawie całe czarne. One w oryginale tutaj miały tak srebrne te obwódki. Tutaj ta obwódka od ksenonu też srebrna, srebrny kierunek. No i srebrna brewka, a tak to będzie wszystko czarne. Tu poza, poza, poza tą srebrną rameczką dookoła tej czarnej kropki, dlatego też, że ciężko ją wyjąć i nie chciałem, żeby mi to pękło, więc ją zostawiłem. Taki no mały ten akcencik będzie, ale on nie będzie za, za bardzo widoczny. Tutaj jest coś takiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie na, na lampie już sklejonej, na gotowej. A tak to w sumie nic trudnego, bo tutaj nie mamy lamp skrętnych, więc to było też w miarę łatwo rozebrać. Troszkę było zabawy, żeby to rozwiercić tę, tę soczewkę od odbłyśnika, ale da się to opanować w domowych warunkach wszystko. Także lecimy dalej i niedługo będziemy się zabierać za sklejanie, a jeszcze tutaj wyleciały wszystkie te stare światłowody, te ringi. To już nie, nie będzie potrzebne. W teorii one mogłyby zostać, yy, tylko że ten element i ten element, one by wychodziły dalej w stronę lampy i, i, i nie wiem, czy by gdzieś tutaj jakoś to dziwnie nie oświetlało boku lampy, więc wolałem to zaślepić, wyjąć i mieć to z głowy. One chyba są ze szkła. No, a w przedlifcie były z plastiku, tak mi się wydaje. Ringi? No, ringi już są plastikowe. Także tutaj światłowody idą szklane. I właśnie jest też tak, że często ten mniejszy, mniejszy ring świeci o wiele mocniej, o tutaj ten, a ten większy słabiej, dlatego że ten ring ma z światło bezpośrednio tutaj z tej diody, która jest wewnątrz, pod tym czarnym plastikiem i jest tutaj światło dawane tak jakby naprzód prosto w ten ring, a ring ten duży, on ma dwa światłowody, które idą, chyba mi się wydaje, że jeden od góry, drugi od dołu, czy coś takiego, czy jeden od tej, a drugi od tej i po prostu tymi dwoma jest przekazywane to światło. O, nawet tu Wam pokażę. O. Tak to światło idzie. Jeden, one idą dwa od góry i każdy wchodzi z innej strony.
Dlatego on z reguły świeci słabiej. E, tutaj w polifcie nie ma tak jak w przedlifcie, że te światłowody są w jakiejś izolacji. One są takie gołe, więc też to światło gdzieś po prostu troszkę gubią. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to było tak bez żadnej osłonki, no ale tak sobie wymyślili, tak jest, więc nie mnie oceniać. A więc dobra, zabieram się dalej do, do roboty. Tu mam fajnego pacjenta. To jest ta druga lampa, która została, która miała kontakt z, z drzewem, czy z czymś tam. No i on przód jest cały rozwalony, tutaj jest ten plastik pęknięty od kierunku, to taki dolny. Klosz cały zbity, popękany. Tam środek jest tutaj cały chyba. Chociaż nie wiem, co tutaj wystaje. Ring pęknięty, ta osłona soczewki też, też jest pęknięta tutaj w tym miejscu. Kierunek jest chyba cały. To, ale to się dopiero okaże, jak to rozbiorę. Z tyłu tutaj było wszystko ok. Tutaj są pęknięte te mocowania od regulacji, sama regulacja. Tutaj kierunek w ogóle jest cały rozerwany, tam gdzie jest wejście na żarówkę. Tutaj mocowanie tego przewodu jest urwane w tym miejscu tego przewodu. Tu jest tam mocowanie regulacji jest ok. Plan jest taki, żeby całą lampę rozkleić, rozebrać, wszystko przełożyć dosłownie do nowej obudowy, do nowej tej tylnej obudowy, no i skleić z nowym kloszem. Przy okazji robiąc regenerację, czyli nowe ringi, nowy odbłyśnik, tam czarne wnętrze i takie tam duperelki. No i tu jest troszkę więcej roboty, bo samo przełożenie tych kabli wszystkich, ułożenie tych wiązek, tych regulacji, troszkę więcej z tym zejdzie. No ale jakoś, jakoś tam sobie z tym poradzę. No zobaczymy, zobaczymy jaki będzie efekt. Też jestem ciekaw, czy da się tą lampę teraz już ją tak powyrywać, bo tutaj jest w miarę to luźne. Tak jakby ten klej po prostu sam się wyrwał od siły uderzenia, przynajmniej w tym miejscu. Tutaj może to trzymać dalej, ale zaraz to sobie włożę w piecyk i będę to rozklejać i rozbierać na, na części pierwsze. Dostałem już kolejną lampę od tego klienta. To jest tak jakby prawie już czwarta, bo miałem dwie, dwie całe, w tym jedna uszkodzona. Części jeszcze od jednej tam miałem klosz, tą obudowę. Znaczy klosz, klosz z kierunkiem, tym takim bocznym, co tutaj jest, z tej strony, ten taki plastik, o, to, z tym. I teraz dostałem kolejną, bo trzeba było domówić tą wewnętrzną, tą, tą tylną obudowę, tą czarną. Klient domówił tylko, że nie lewą, a prawą stronę, się tak mu tam wysłali źle. No i stwierdził, że jak ma wydawać cztery stówy za tą całą tylnią obudowę, to za siedem stów chyba miał całą lampę.
No i kupił całą lampę, już ją rozkleiłem, rozkładam na, na części pierwsze. Wyciągam stąd, co jest niepotrzebne, wkładam te części moje już porobione, pomalowane i będę ją sklejać. Aha, no jeszcze muszę klej usunąć, co jest w sumie najgorsze w tym. A teraz sobie oczyściłem kierunek z chromu i będę go malować. Także robota powoli idzie. W wolnym czasie sobie coś tam dłubię. Zaraz tutaj sobie ten plastik też dotnę, ringi zamontuję, powkładam moje pomalowane plasticzki i będzie już coś dalej też zrobione. No najgorzej jest z tym cholernym klejem, bo to usuwać to jest po prostu dramat. No ale trzeba to zrobić. Sklejam sobie lampy i zrobiłem taki piecyk <laughs> śmieszny, prowizoryczny, żeby się nie bawić w, żeby się nie bawić w piekarniku. No karton, jak widać, grzeje to Webasto na maksymalnych obrotach. Mam tutaj taki termometr podglądowy. Ile jest stopni? Musi tam dojść do około, według tego kleju butylowego, niby do stu trzydziestu, mi tutaj do stówki dochodzi. Tak patrzyłem, tutaj ten klej to się wtedy robi o, już przy siedemdziesięciu to już jest taka guma, że masakra, więc mi to w zupełności wystarczy. Chwilę to potrzymam, klosz sobie docisnę, tamte takie metalowe opaski pozakładam, żeby to mi się nie rozeszło. Wam pokazuję, o których mowa. Tutaj takich o tych blaszkach są takie dwie w tych poliftowych. Przedliftowych chyba jest jedna, albo u mnie nie było jednej. No i także taki mały domowy piecyk sobie zrobiłem, domowy, garażowy bardziej, ale mam nadzieję, że działa, zobaczymy. Termometr od pieca do, do wędzarni chyba, mam jakiś naj, najtańszy, to jest Allegro kupiony. No, karton to tam dostałem z lampą, no to sobie go wykorzystałem. A i tak to jakoś się tam grzeje karton. No, jest ciepły, lekko też puchnie od tego ciepła. Mam nadzieję, że mi się Webasto nie spali od tego, że ma ciężko pchać to powietrze. A tutaj mam taką szparę zostawioną, żeby, żeby to powietrze uciekało. O, klej się już przykleja. Ops, ops. Poleciał jak babok z nosa. <laughs> E, dobra, to mam jedną lampę, jedną lampę kleję, drugą za chwilę będę sobie też musiał po, pokleić. I będą już dwie lampy poliftowe gotowe. Myślę, że uda mi się to zamontować jedną lampę na mój samochód. Zobaczymy, jaka jest różnica między przedliftem a poliftem. Przy tym obie lampy będą po tym tuningu moim. No i zobaczymy. Muszę tam teraz zerknąć, bo to jest pierwsza lampa, którą wygrzewam, czy nic tam się nie topi od tyłu. I zaraz zobaczymy dalej.
A oto efekt finalny. Pozwoliłem sobie lampę e, zamontować do siebie. E, ona tam jest tylko na jedną śrubkę załapana, więc tutaj nie ma spasu, ale tak to mniej więcej wygląda. Troszkę się odbija światło. Widzimy czarną brewkę na, na czarnym lakierze, jak to się komponuje. Jednym się może podobać, innym nie. Już kwestia gustu. No, a sama lampa podobna jest do przedliftowych. Troszkę się odbija. To jest tylko ten kierunek inny względem przedliftu, tak to wygląda. Niestety nie mogę tej nowej lampy, lampy sobie podłączyć, bo tam jest troszkę to inaczej ułożone i nie wiem, czy mi nic nie popali. Mówię, tu jest troszkę jaśniej z tej strony zrobione. To się tak odbija niepotrzebnie. Chyba że ją lekko może inaczej ustawię. To będzie może lepiej widać, zaraz zobaczymy. No dobra, tu już tak się na mnie odbija światełko i tak to wygląda. A tutaj widzimy w tej prawej lampie ten ring mniejszy jest bardziej wyrazisty, ten większy troszkę mniej, a w tej przedliftowej oba są tak samo widoczne, wyraziste. Brewka w prawej lampie poliftowej jest mniej wyrazista, w lewej jest bardziej wyrazista. No już pomijam ten fakt, że tam jest pół litra wody wlane w tej brewce. No a tym się będę później zajmować. No i tak to wygląda. Zobaczymy może z bliska. Na, na klosz została, na, została nałożona folia P P F, więc tam jeszcze takie jakieś minimalne są e, mazy, one się muszą lekko jeszcze wygrzać, najlepiej w słońcu. Tutaj kierunek czarny, o, też tak się to brzydko odbija w, apa-, w aparacie, taka skórka jest, ale to na żywo jest lepiej. No i tak to wygląda. Także dzięki za obejrzenie i do następnego, hej.